Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić klopsiki w sosie pomidorowym. Niestety miały być frytki, no ale zabrakło ziemniaków i musimy zrobić gotowe już oczywiście klopsiki. Więc tak, pierwsze co zaczynamy, bierzemy taki oto garnuszek. Ja tu pokażę, taki o. Włączamy już sobie kucheneczkę, niech nam się grzeje wszystko. I teraz tak, tutaj mamy garneczek, nasze klopsiki w sosie pomidorowym. Pamiętajcie zawsze, Pamapol polecam, kurwa są takie o nie. Polecam. Także tak, otwieramy je, tylko że ja będę miał jak zwykle problem, ale to nic. Bierzemy sobie ściereczkę i naciskamy, bo łapy mam śliskie, nie? Tak, tutaj wszystko apetycznie bardzo wygląda, koreczek jest git. I teraz tak, tutaj już nam się kuchenka rozgrzewa i mamy nasze klopsiki, czyli tak o je przelewamy. Postarajcie się nie upierdolić podłogi, ja lubię upierdolić. I teraz tak, klopsiki już są fajnie w garneczku, więc już jest gotowe wszystko. I teraz tak, pozbywamy się oto tego słoika, czyli ja go chowam tutaj, mamuśka posprząta. I tak o, klopsiki już są nasze tutaj gotowe. Jeszcze tylko trzeba podgrzać i naprawdę bierzemy jakąś łyżkę. Proszę bardzo, taką najlepiej o. I tak, tutaj już one się prawie jest nagrzane. Wstawiamy. Wszystko jest gotowe i teraz tak, żeby nie przesadzić, dajemy trochę pieprzu. Ja tutaj mam pieprz. To jest czarny, nie wiem dokładnie jaki, ale tutaj wam pokażę. I teraz tak sypiemy. No nie za dużo, prawda, żeby nie przesypać tego, nie przypieprzyć. Bo naprawdę, jeżeli przepieprzycie, to będzie lipa. O, ja tutaj dałem wystarczająco, wymieszam to ładnie, żeby nie było lipy. Bo wiadomo, tak, nie chcemy mieć naszych klopsików przepieprzonych przez kogoś. I teraz dajemy je na ogień. I tutaj ja wezmę kamerę, pokażę wam. O, proszę bardzo, jakie one będą smaczne. Przepraszam, bo miały być właśnie dzisiaj frytki, no ale tak się stało, że zabrakło ziemniaków u mnie w domu, nie wiem. Matka zapomniała na zakupy pojechać czy coś. Ale nie martwcie się, jeszcze zrobimy nie raz. I teraz je mieszamy. O, ładnie, pięknie. Tu mi trochę garnek lata, ale to mam nadzieję nie problem dla was. Pamiętajcie, że one muszą być takie ciepłe w środku, bo sos może być ciepły, ale jak już sos będzie ciepły, to nie znaczy, że są klopsy gotowe, dlatego musicie